Podczas porannego biegu zastanawiałem się dzisiaj nad Donaldem Tuskiem i nad tym, że media bardzo mu bliskie, zaprzyjaźnione z nim, kibicujące mu, też donoszą, że mamy premiera wypalonego, zmęczonego, któremu się już po prostu nie chce, który z nikim nie rozmawia, wygłasza jakieś drętwe, chyba można to z Gomułką porównać, przemówienia, które absolutnie nic nie wnoszą, zablokowane wszystkie procesy decyzyjne, nic się w państwie nie dzieje, nic się o to państwo nie troszczy. I myślę, że to jest jakiś sygnał przede wszystkim dla posłów obecnej koalicji rządzącej, że powinni coś zmienić. Jeśli nie są w stanie dogadać się z opozycją i przejąć ten projekt ambitnej Polski, to może powinni przynajmniej spróbować zmienić premiera. Czyli debata przesunęła się w tych dniach z tego, czy mamy złą politykę państwową, na pytanie, czy w ogóle ją mamy, czy ktokolwiek kieruje, czy komukolwiek się chce. Ludzie, pismo Michnika pisze, że Tuskowi się już nie chce. Tusku, jak ci się nie chce, to odejdź. Polska to poważna sprawa, a nie twoja zabawka, a nie jakieś twoje zobowiązanie wobec zewnętrznych mocodawców. Warto to przemyśleć. Wszystkiego dobrego, dobrej soboty, dobrej niedzieli.